Znasz to uczucie, kiedy wchodzisz do pomieszczenia i coś ci nie gra, choć nikt nic nie powiedział? Wszystko wygląda normalnie, ale ciało robi się sztywne, a oddech płytki. Albo po rozmowie z kimś czujesz się, jakby ktoś spuścił ci powietrze. Zero kłótni, zero dramatu, po prostu energetyczny kac. To nie jest magia. To biologia spotykająca się z energią. Tak właśnie działa człowiek. Odbiera więcej, niż jest świadomy. Bo każdy z nas czuje, tylko nie każdy wie, że patrzy. Energia to nie dym kadzidła. To twój język, zanim włączysz rozum. To napięcie w żołądku, gdy ktoś kłamie. To ból głowy po spotkaniu z kimś, kto gada i wysysa to ciepło w klatce, gdy jesteś w dobrym towarzystwie. Nie musisz w to wierzyć. Wystarczy, że przypomnisz sobie, jak twoje ciało reaguje, kiedy coś jest nie tak. Oto twoja energia, twój wewnętrzny radar. No więc dobra, psychoenergetyka. Słowo, które brzmi, jakby ktoś próbował połączyć Freuda z Harrym Potterem. I w sumie trochę tak jest. No bo to właśnie spotkanie psychologii z tym, czego nie da się zmierzyć linijką. Czyli energią, polem, wibracją, tym czymś, co wszyscy czujemy, ale nikt nie potrafi nazwać, więc udaje, że tego nie ma. To nie jest magia. To biologia po dopalaczach. W skrócie, człowiek to jest chodzące pole elektromagnetyczne. Mózg, serce, układ nerwowy. Wszystko emituje sygnał. Więc kiedy ktoś cię wkurza, to nie masz zły nastrój, masz zderzenie częstotliwości. I teraz uwaga. Psychoenergetyka nie mówi ci, żebyś to uzdrawiała światłem, ani pracowała z intencją. Ona mówi: kobieto, ogarnij swoje pole, bo i tak wszyscy w nim siedzimy. To jest trochę jak higiena energetyczna. Myjesz zęby, myjesz ciało, ale pole? Nie, bo nie widać. A potem dziwisz się, że ci ludzie siedzą w głowie, a emocje nie twoje i że szef wchodzi do pokoju, a ty ciągle masz ochotę rzucić się pod tramwaj. Psychoenergetyka to jest sztuka życia w zgodzie z własną energią. Czyli jak przestać się ładować cudzym napięciem, jak nie brać na siebie emocji świata i jak przestać się mentalnie kopać z prądem. To psychologia, która wreszcie zauważyła, że człowiek to nie tylko mózg i traumy z dzieciństwa. To też ładunek, przepływ, impuls, pole.
Albo inaczej. To sposób, żeby zrozumieć, czemu możesz wyglądać jak milion dolarów, a energetycznie przypominać rozładowany telefon po trzech nieudanych randkach. Bo tak, aura istnieje, nie musisz jej widzieć, żeby ją czuć. Tak samo jak nie widzisz Wi-Fi, a jednak używasz. I to jest właśnie psychoenergetyka. Nauka o tym, jak działa twój wewnętrzny Wi-Fi router. Czy łapiesz sygnał z własnego życia, czy ciągle logujesz się do cudzych dramatów? I ja się tym zajmuję zawodowo. Nazywam się Marta Piątek, jestem psychologiem, który widzi energię. Brzmi trochę jak połączenie Einsteina z wiedźmą z lasu. Spokojnie, ja też kiedyś chciałam to rozgryźć po ludzku. Ludzie mówią, że możesz mieć dobrą intuicję. A ja mówię nie, masz czujny system energetyczny, bo energia to jest twój najstarszy zmysł. To ona pierwsza wie, kto jest bezpieczny, a kto tylko dobrze gra. To ona podpowiada, co ci służy, zanim zrobisz kolejną listę za i przeciw. I w tym właśnie miejscu zaczyna się to, czym się zajmuję. Czytaniem tego, co między słowami, między ciałami, między emocjami. I nie po to, żeby się w to wkręcać, tylko po to, żeby zrozumieć, że nie jesteś dziwna, kiedy czujesz za dużo. Jesteś po prostu uważna. Z energią między ludźmi jest trochę jak z chemią w pokoju. Nie widzisz jej, ale czujesz wszystko. Wystarczy, że ktoś wejdzie i przestrzeń już się zmienia. Jedni ludzie rozświetlają ci dzień, a inni gaszą w tobie światło. I nie dlatego, że są źli. Po prostu ich układ nerwowy nadaje na innej częstotliwości niż twoja. I czasem to jest jazz, a czasem metal na pełnej głośności. Na pewno znasz ten moment, kiedy w towarzystwie kogoś zaczynasz na przykład mówić ciszej. Albo śmiać się głośniej niż naprawdę czujesz. To nie gra. To dostrajanie. Energia robi to za ciebie. Dopasowywuje się, żeby przeżyć, żeby pasować, żeby nie zostać odrzuconą. I tak właśnie zaczynamy gubić siebie. Po kawałku. Zmieniamy ton głosu, postawę, słowa. A w końcu nawet ciało nie pamięta, jak oddychało, kiedy było sobą. Energia to nie poezja, tylko fizjologia. To system, który odczytuje wszystko. Ton głosu, mikro, mik- mikrodrgania mięśni, intencję, którą druga osoba nawet przed sobą ukrywa.
A ty to czujesz jako napięcie, ucisk, zmęczenie albo dziwną ulgę. Zauważ, jak często po spotkaniu z kimś myślisz, nie wiem czemu, ale czuję się źle. To dlatego, że twoje ciało właśnie przetworzyło cudze emocje. Niektóre reakcje i relacje są jak energetyczny recykling. Ktoś wrzuca ci swoje śmieci, a ty to segregujesz, oddychasz płytko, a potem mówisz, że jesteś zmęczona ludźmi. To nie ludzie cię męczą. To twoje pole próbuje ich wszystkich pomieścić. A energia działa jak echo. To, co wysyłasz, wraca. To, czego unikasz, w końcu cię dogania. I dopiero kiedy zaczynasz to widzieć, zaczynasz mieć wybór. Nie kogo kochasz, tylko czemu ciągle wybierasz ten sam rodzaj energii. To nie są czary, tylko psychologia spotykająca się z biologią. Człowiek to system elektryczny. Impuls, emocja, reakcja. A emocje są prądem. Jeśli płyną, masz moc. Jeśli się blokują, zaczyna się zwarcie. I tu właśnie wchodzi cała magia. Ale taka prawdziwa, że kiedy zaczynasz rozpoznawać swoją energię, zaczynasz widzieć, które rozmowy cię karmią, a które po prostu ładnie wyglądają na zdjęciach. To, czym emanujesz, nie ma nic wspólnego z tym, co ty mówisz. Możesz mówić, że jesteś spokojna, a twoje ciało będzie wrzeszczeć. Możesz się uśmiechać, a twoja energia stoi z bronią w ręku. Pole elektromagnetyczne człowieka, tak, to właśnie ta modna aura, to nie wymysł. To tylko biologiczne halo. Każdy je widzi, tylko nikt nie uczy, jak to nazwać. I czasem spotykasz kogoś i czujesz spokój, może ciepło, bezpieczeństwo. Czasem będziesz czuć chaos, jakby ktoś rozlał kawę po twoim układzie nerwowym. I możesz się śmiać, że to bzdury, że nie ma żadnych pól elektrycznych i energetycznych, ale twoje ciało nie ma poczucia humoru. Ono odbiera, ono reaguje. Nawet jeśli twój logiczny umysł siedzi w kącie i mówi, to przypadek. Nie, to nie przypadek. To fizyka emocji. Jesteś polem. Pole to informacja. Informacja to energia. I tyle. Dlaczego ciągle myślisz o byłym, chociaż rozstaliście się dziesięć lat temu? Była terapia, były książki, były afirmacje. I co? Nadal czujesz, że on gdzieś tam siedzi?
Bo jego energia jest nadal w twoim polu. I tak działa więź. Nie zawsze emocjonalna, czasem czysto energetyczna. Człowiek to jest system nadajników i odbiorników. Jeśli cię coś ukształtowało, ciało będzie to pamiętać. Dopóki tego nie odczepisz, nie rozpuścisz, nie przetworzysz, nie przetransformujesz, nie przetransmutujesz, to pole jest jak zakładnik wspomnień. Dlaczego w pracy stajesz na rzęsach, a i tak nie dowozisz targetu? Bo twoja energia nie płynie tam, gdzie twoje ciało stoi. Bo czujesz, że to nie twoje, ale nie wypada przyznać się do zmęczenia. I choć umysł robi listy i planery, to pole ma już inne zdanie. Tu nic nie urośnie. A z dzieckiem? Przeczytałaś wszystko o wychowaniu. Znasz zasady N V C. Wiesz, że trzeba rozmawiać z emocjami, a nie z zachowaniem. A potem stoisz w kuchni, dziecko drze się w niebogłosy, a ty marzysz, żeby je na chwilę przywiązać do kaloryfera. I nie dlatego, że jesteś złą mamą, tylko dlatego, że jego energia wali w twoje niezabliźnione rany. Wchodzi w twoje pole jak burza magnetyczna. I zanim pomyślisz, twoje ciało już reaguje. To nie magia, to biologia wersji duchowej. Układ nerwowy plus emocja plus energia. To twój osobisty ekosystem. Nie da się go oszukać. Można się tylko nauczyć go czytać, zanim spali ci pół życia. Kiedy zaczynasz widzieć siebie w tym języku, zaczynasz rozumieć, że wszystko, co ci się przydarza, to nie karma, to fizyka spotkań. Ty, twoje ciało, twoje pole, to jest scenariusz. Jeśli go nie czytasz, to zaczynasz grać cudze role. No i co z tym zrobić? To zacznijmy sobie od prostego ćwiczenia, które nazywa się Pokój niech będzie z tobą. I jak to działa? To zdanie mm, ma swoją moc. Nie dlatego, że brzmi ładnie. Działa, bo zmienia częstotliwość pola między tobą a drugą osobą. Kiedy myślisz o kimś z gniewem, żalem, zazdrością, twoje ciało wytwarza konkretną falę elektromagnetyczną. Nie metaforycznie. Serce i mózg mają pole elektryczne, które sięga kilka metrów. To, co czujesz, wysyłasz. I druga strona to odbiera, nawet jeśli mieszka w innym mieście. Energia nie zna czasu ani przestrzeni. Więc kiedy mówisz, pokój niech będzie z tobą, nie robisz siebie świętej. Po prostu zmieniasz ton swojego pola z napięcia na akceptację. A kiedy ty zmieniasz swoją częstotliwość, całe to pole między wami się przestawia. Nie musisz mówić tego na głos. Wystarczy pomyśleć. Energia nie zna pojęcia głośniej i ciszej. Zna tylko kierunek.
To dlatego, kiedy potrafisz wysłać to zdanie z autentyczną akceptacją, czasem dzieją się rzeczy, które wyglądają jak cuda. Ludzie nagle odpuszczają, dzwoni ktoś, kto milczał miesiącami, sytuacja rozwiązuje się sama, a ty czujesz, że coś się wreszcie domknęło. Nie dlatego, że Bóg wysłuchał, tylko dlatego, że twoje pole przestało walczyć. I tu jest haczyk. To działa tylko wtedy, kiedy naprawdę jesteś gotowa odpuścić kontrolę. Nie wtedy, kiedy mówisz pokój z tobą, a w środku masz ochotę wyrwać komuś włosy. Pole nie słucha słów, pole słucha emocji. Możesz to stosować w życiu, w relacjach, a nawet jeśli pracujesz z ludźmi, na klientach. I nie w sensie manipulacji, tylko czystej intencji. Kiedy czujesz, że ktoś przychodzi do ciebie z chaosem, stresem, bólem, nie musisz go ratować, ani wciągać do tego swojego pola nerwowego. Wystarczy, że w myślach powiesz pokój niech będzie z tobą. Tak wciśnięcie przycisku reset w polu między wami. Natychmiast wycisza napięcie. Czasem nawet widać, jak druga osoba zaczyna oddychać głębiej. I to nie jest magia. To czysta fizyka pola i emocji. A fizyka nie potrzebuje wiary, potrzebuje obserwacji. Więc obserwuj. Za każdym razem, gdy powiesz w myślach pokój niech będzie z tobą, nie patrz na drugą osobę. Zobacz, co dzieje się w tobie. Bo to ty jesteś pierwszą osobą, która doświadcza tego spokoju. I widzisz, to działa. Nie dlatego, że uwierzyłaś w energię, tylko dlatego, że to na, na chwilę przestałaś walczyć z rzeczywistością. Pokój niech będzie z tobą to nie zaklęcie. To komenda dla twojego pola, żeby przestało reagować jak pies na dzwonek. Bo dopóki się z kimś siłujesz w myślach, ten ktoś żyje w tobie. A gdy tylko powiesz pokój, energia wraca na swoje miejsce. Proste jak wyłączenie światła. Wszystko, co było napięciem, staje się neutralne. Nie dlatego, że przestajesz czuć, tylko dlatego, że przestajesz nadawać temu znaczenie. I to jest ten moment, w którym zaczynasz widzieć to, co czujesz w ciele, to, jak reagujesz na ludzi, to, gdzie płynie twoja energia, to nie przypadek, to mapa. Mapa, którą możesz czytać, jeśli nauczysz się słuchać pola, a nie tylko myśli. I być może w kolejnym odcinku pogadamy o tym, dlaczego ciało wie pierwsze, dlaczego potrafisz poczuć kłamstwo szybciej niż je usłyszysz i jak odróżnić emocje od energii, żeby wreszcie przestać mylić intuicję z paranoją. Bo twoje ciało nie kłamie. Kłamie tylko głowa, która próbuje nadążyć.
I tak na zakończenie. Niech pokój będzie z Tobą i na wszelki wypadek z tymi wszystkimi, którzy od dawna siedzą w Twoim polu, a już dawno nie powinni. Dzięki za Twój czas. Życzę Ci miłego dnia. Pozdrawiam Cię serdecznie. Psychoenergetyka Marta Piątek.